Kolejni. Ja w sekundę mu zrobiłem pis.
Czasem.
Jestem bestia.
Nadal na low mesze mesze.
No nadal, nadal, trenujemy.
O, da.
Napisałem, Maciek Radzie, dawaj z, na, z nami solo dwadzieścia zero pięć zapisy. On napisał, co tam?
dwadzieścia zero pięć.
dwadzieścia zero pięć. Solo gramy na kanale znowu, dzień kolejny męczenia się. On napisał, kurwa.
Ej, za ile sekund jest tam zapisy? No.
Zaraz ci powiem, już włączam kurwa zegarek.
dwadzieścia.
dwadzieścia sekund, no.
Podobno nie masz kona. Chyba zabrał.
Mam nadzieję taką, kurwa. Ej!
Ale szybko nawaleni.
Jebaniutcy. Nie mogę zedytować, no. Ale nawalanka na dziś mi zachodzie. Uuu. Uuu.
<laughs>
Ty kurwo!
I kurwo.
Co się stało? Ale ła- ładny hicik był w niego, wiesz? Taki soczysty.
Zajebiste są kolory, kurwa, czego nie widziałem tutaj w ogóle, tak ciemno było. No nie wyszedł z S M G.
Kolejni.
O kurde, dobrze byli.
Ja w sekundę mu zrobiłem pis.
Czasem.
Jestem bestia.
Nadal na low mesze mesze.
No nadal, nadal, trenujemy. Uuu.
Ja pierdolę.
Ale spikował, co? Oni to byli specyficzni.
No i nie wiem, czuję jakieś chujowe F P S-y.
Nie wiem jak mu... A. Ej, mój... Mój aim jest tragiczny. Takie świetliki.
No kurde. Ten typ ma white.
Ale mister Timingowiec.
Full matsów S O. No kurwa, jak stoi.
Dead. Opy przede mną.
Chłop, który przeżył.
Na Jonesy!
<laughs>
To też jest niezły świrek.
Jebana woda. No ja się też wyliczy, nie?
O kurna, ci to są mocni. Jak raczej za...
Koniutki. Ja pierdolę, jebany na leczenie grał, kurwa. Drugi, kurwa, na leczenie zagrał.
<laughs> mister Lamcia. O, F N C skin.
Myślałem, że podskoczy.
Było solo. A ty jak zriftował. Ty, a na wizualizacji rifty też widać, nie?
Widać tylko, że ktoś potrząsa. Tak jakby strzelał.
Dla widza zoba. Wiesz, tego typu edyta dla widza. I teraz to ma lepszego aima. Ale chyba jak się trafić nie da.
Jakby miała go, też bym go zabił.
Ale lecimy.
Nice. Dwa rifty zestakowane i elo.
Mój...
Co ty on tam przegrywasz z chłopem?
Chłopie, to pro player był. To był pro player. Serio.
Nie, mój też jest prosem.
Ja matca nie mam.
Zajebiste F P S-y! Zajebiste! Nawet nie mam dwieście czterdzieści stałych, kurwa, na takim pierdolonym gównie.
A ja mam trzysta sześćdziesiąt, kurwa!
No ja mam do stu dziewięćdziesięciu mi spadają.
A. To tak jak kurwa ja kupiłem V-Bucksy.
trzydzieści jeden kills!
Poczułem się jakbym... Nie wiem.
My z Kajem trzydzieści jeden bomb zrobiliśmy, nie? Jesteśmy pro, Iwo?
Super, no.
Jesteśmy pro?
Ta, jesteś pro. Na wizualizacji teraz pykasz?
No i git.
To w ogóle.